Oto Swedeck, system wykonywania żelbetowych płyt stropowych o rozpiętościach do osiemnastu metrów, pracujących jednokierunkowo. Swedeck jest systemem pozwalającym na wykonywanie ustrojów płytowo-żebrowych przy użyciu prefabrykowanych elementów zbrojenia oraz wykonanych z blachy profilowanej elementów formujących, stanowiących jednocześnie deskowanie. Deskowanie jest więc zarazem wykończeniem stropu i nie trzeba go demontować. System Swedeck pozwala na oszczędność czasu, pieniędzy i pracy. Można stosować dowolny system podpór montażowych o osiowym rozstawie wynoszącym zazwyczaj tysiąc dwieście milimetrów. Szkielet zbrojenia żeber jest przyspawany do odpowiednio wyprofilowanej, galwanicznie ocynkowanej, nierdzewnej blachy. Blacha ta stanowi jednocześnie oparcie dla elementów deskowania. Elementy zbrojenia są dostarczane w pakietach liczących pięć elementów, z których każdy ma etykietę wskazującą jego umiejscowienie w układzie konstrukcji. Elementy formujące podstawę żeber wraz z przyspawanym do nich zbrojeniem układane są na drewnianych ryglach opartych na podporach montażowych. W tym projekcie osiowy rozstaw rygli podpierających wynosi sto dwadzieścia centymetrów, ale może też być inny. Blacha formująca podstawę żebra jest z obu stron przybijana gwoździami do deskowania podciągu. W zależności od rozpiętości jedno lub dwa pola podpór montażowych są usztywniane. Deskowanie wykonane jest z ocynkowanej galwanicznie nierdzewnej blachy profilowanej o grubości siedem dziesiątych milimetra. Ciężar warstwy cynku po każdej stronie blachy wynosi dwieście siedemdziesiąt pięć gramów na metr kwadratowy. Deskowanie składuje się ułożone jedno na drugim w pakietach liczących sto elementów, co wystarcza na sto dwadzieścia metrów kwadratowych powierzchni stropu. Jeden pracownik może z łatwością przenieść i ułożyć element deskowania, który waży około dziesięć kilogramów.
Taki element układany jest na blachach formujących podstawy żeber. Elementy deskowania są zaprojektowane na maksymalny osiowy rozstaw żeber wynoszący tysiąc pięćset milimetrów. Szersze elementy wymagają dodatkowego podparcia montażowego. Blachy zachodzą na siebie na długości jednej fałdy. Połączenia blach są szczelne, ale aby dodatkowo zapobiec przeciekaniu wody, można skręcić blachy śrubami. Swedek jest systemem szybkim. W ciągu godziny jeden pracownik jest w stanie ułożyć od trzech do pięciu metrów kwadratowych elementów formujących żebra i płytę, włączając w to montaż i demontaż stemplowań. Specjalne dekle stanowią zakończenia zastawki deskowania. Można je z łatwością wsuwać w elementy deskowania, do których dokładnie pasują. Górne naroża dekli są zaginane, a ich dolna krawędź jest przykręcana do belki. Płyta stropowa jest zbrojona siatką stalową. Zbrojenie żeber ma odpowiednią wysokość, tak aby utrzymywać siatkę zbrojeniową we właściwej odległości. W przypadku belek ciągłych na siatce umieszczane są dodatkowe pręty zbrojenia. Teraz można zaczynać betonowanie. Aby uniknąć przeciekania wody, należy dociskać połączenia elementów deskowania, a betonowanie należy prowadzić w kierunku przeciwnym do kierunku układania elementów deskowania. System Swedek pozwala na uzyskiwanie dużych rozpiętości przy stosunkowo niewielkich przekrojach żeber. Monolityczna, wykonywana na budowie konstrukcja jest odporna na ruchy sejsmiczne. Stropy w systemie Swedek stosowane są w szpitalach, szkołach, biurowcach, centrach handlowych, parkingach oraz wielu innych obiektach.
Przyjrzyjmy się kilku projektom, w których zastosowano system Swedek. Szpital regionalny w Örebro. Jest to trzeci etap rozbudowy tego szpitala, w którym wykonano czterdzieści osiem tysięcy metrów kwadratowych stropów w systemie Swedek. Większość stropów w szpitalach obecnie budowanych w Szwecji jest projektowana jako żelbetowe układy płytowo-żebrowe pracujące jednokierunkowo. Jest to podyktowane potrzebą wznoszenia mocnych, monolitycznych konstrukcji żelbetowych, pozwalających zarazem na swobodne kształtowanie wnętrz szpitali. Terminal pocztowy Arsta w południowym Sztokholmie miał być pierwotnie konstrukcją prefabrykowaną. System Swedek okazał się jednak bardziej opłacalny. Pomimo krótkich terminów, realizacja została zakończona na czas. Konstrukcja składa się ze słupów i podciągów stalowych oraz stropu o rozpiętości dwunastu metrów wykonanego w systemie Swedek. Całkowita powierzchnia stropów wynosi tu czterdzieści tysięcy metrów kwadratowych. Innym interesującym obiektem jest hala w Borlänge. Hala ta jest obiektem wystawowym, centrum sportowym i hotelowym, mieszczącym również kryte boisko piłkarskie. Jej średnica ma sto dwadzieścia metrów. Sufit znajduje się czterdzieści metrów ponad poziomem podłogi. Konstrukcję stanowią żelbetowe słupy, podciągi ze stali kompozytowej oraz strop żelbetowy w systemie Swedek o rozpiętości dwunastu metrów, projektowany na obciążenie dziesięciu kilonewtonów na metr kwadratowy. Łączna powierzchnia stropów Swedek wynosi tu trzynaście tysięcy metrów kwadratowych. Wokół obiektu będą się znajdowały biura, sklepy oraz hotel.